Witajcie, kolejny film, jeśli chodzi o potęgę o wykładniku rzeczywistym. Przedstaw liczbę w postaci a do x, gdzie a jest liczbą naturalną, należy do liczb naturalnych. I teraz co w związku z tym zrobić? Popatrzcie na przykład. Macie wymyślić sobie to a. Tu nie ma powiedzianego, że musi być to trójka, tak jak we wcześniejszym filmie, bądź też jakaś inna liczba. Tu macie ją wymyślić. Warto wtedy popatrzeć na wszystkie liczby składowe. U nas to są dwójki, czwórki i szesnastka. I w związku z tym fajnie, jakbyśmy znaleźli taką wspólną. I wspólna to z reguły, znaczy nawet nie z reguły, prawie zawsze jest to um, najniższa z tych liczb, czyli czwórkę można zamienić na dwójkę, szesnastkę też da się zamienić na dwójkę, więc warto z tego skorzystać. Czyli zamieńmy sobie po prostu czwóreczkę na dwójkę do potęgi, której, no mam nadzieję, że wiecie, że to jest druga potęga. Natomiast szesnastkę do której potęgi dwójki? Dwa do potęgi drugiej to cztery, do potęgi trzeciej to osiem, do potęgi czwartej szesnaście. No czyli w takim wypadku to będzie tak, dwa przepiszę, z tego zrobię dwa do drugiej, jeszcze do pierwiastka z pięciu, razy dwa do jednej drugiej i razy dwa do potęgi czwartej, bo to już ustaliliśmy, i jeszcze do cztery minus pierwiastek z siedmiu. Taki nam brzdalek tutaj zafundowałam. O. No i teraz jak to wykonać? No, jeśli mamy tak wyglądający przykład, to mamy trzeci wzór, czyli mnożenie. A więc dwa razy, tu pomnożymy, dwa pierwiastki z pięciu. To przepiszemy. Razy i tu pomnożymy. Zwróćcie uwagę na to, że to jest nadal ten wzór trzeci, czyli będę mnożyła to razy to i to razy to. Czyli będzie to dwa do potęgi cztery razy cztery, czyli szesnaście, cztery razy minus pierwiastek siedmiu to minus cztery pierwiastki z siedmiu. I co teraz? No i wzór pierwszy. Jeśli mamy mnożenie tych samych podstaw, wszystkie są dwójkami, to jest dodawanie ich potęg. Dodajemy. Czyli i żeby komuś nie przyszło do głowy ominąć tą dwójkę, bo tutaj jest potęga pierwsza, mimo że nie napisane, to przepiszę i wszystkie potęgi dodajemy. Czyli przepisuję tak jak leci. No i wykonuję redukcję wyrazów podobnych. Czyli przepisuję dwójkę i mam tak. Najpierw liczbę. jeden, jedna druga, szesnaście. Wszystkie są dodawane. siedemnaście i jedna druga.
Ale tak, pierwiastek z pięciu i pierwiastek z siedmiu nijak się nie dodadzą, ani nie odejmą. W związku z tym po prostu sobie je przepiszemy i sprawdzamy polecenie. W poleceniu było przedstaw liczbę w postaci a do x, gdzie a jest liczbą naturalną, dwójka jest liczbą naturalną? Jest. Postać x mamy? Mamy. Tak też zostaje, mimo że brzydko wygląda, jak nie wiem, to i tak to tak pozostanie. Przejdziemy do kolejnego przykładu. Przyciągnę tylko dla nas wzory, żeby móc z nich korzystać. No i teraz taki przykład, szczerze powiedziawszy. No tak, zastosować wzoru żadnego na ten moment się nie da, bo ani podstawy nie takie same, bo dwudziestka siódemka i dziewiątka nie są identyczne, ani potęgi nie są identyczne, wzoru nie ma. I w takiej sytuacji jak postępujemy? No jeśli nie ma wzoru na to, to znaczy, że musimy poszukać liczby, która będzie e, spójna dla obu liczb, dla dwudziestki siódemki i dla dziewiątki, i będziemy mogli użyć potęgowania. I dla dwudziestki siódemki to jest trzy razy trzy razy trzy, czyli trzy do potęgi trzeciej. To jest właśnie liczba dwadzieścia siedem, a dziewięć to jest trzy do potęgi drugiej. Mamy spójność. I teraz dwudziestka siódemka zamieniła się na tę liczbę, a potęgę przepisuję. Dziewiątka zamieniła się na tę i potęgę przepisuję. I uzyskuję w ten sposób, że jeśli stoi poza nawiasem w ten sposób, to mamy wzór trzeci, czyli mnożenie, trzy razy minus pięć, czyli minus piętnaście. I tu mnożenie również, a mnożenie dwójki razy jedna czwarta, to jest tak, jakbyście mieli dwie pierwsze razy jedna czwarta. Skracamy ułamki przez dwa i otrzymujemy, to jest jedna druga, czyli trzy do potęgi jednej drugiej. Teraz wzór pierwszy. trzy razy trzy, a więc dodajemy potęgi, czyli trzy do potęgi minus piętnaście plus jedna druga daje nam trzy do potęgi, od piętnastki odejmuję jedną drugą, czyli mam minus czternaście i jedna druga. I nie bawię się dalej z tym, bo, bo popatrzcie na polecenie. Przedstaw liczbę w postaci a do x. I ja tak zrobiłam. Przedstawiłam ją w postaci trójki do jakiejś potęgi. Kolejny przykład. Ponownie wzory sobie przepiszę, przesunę tutaj tak naprawdę i wykorzystamy te wzory do rozwiązania kolejnego przykładu. Ale widzę, że tu mam za blisko ten drugi przykład, muszę go przesunąć.
Przesunęłam przykład, mogę w takim razie zająć się wykonaniem przykładu C. No i mam tak, szóstkę, czwórkę, ósemkę. Szóstkę dam radę zastosować na czwórkę, bo to byłoby cztery do drugiej. Ale już ósemki nie. W takiej sytuacji szukamy jeszcze innej liczby, niższej, na którą wszystkie te liczby damy radę sprowadzić. I taką niższą liczbą jest liczba dwa, czyli szesnastka to jest dwa razy dwa razy dwa razy dwa do potęgi czwartej, czwórka dwa do drugiej, ósemka dwa do trzeciej. I teraz to jest szesnastka zamieniona. No i przepisuję potęgę, dzielę, czwórka zamieniona, przepisuję potęgę, ósemka zamieniona i przepisuję potęgę. I teraz wzór trzeci. Jeśli tak wyglądają, to mnożymy, czyli dwa do potęgi cztery razy pi, a więc cztery pi, cztery razy dziesięć, czyli czterdzieści. Wszystko dzielę przez dwa do, mnożymy cztery pi razy i tu mnożymy trójeczkę przez to i przez to, czyli dwa do potęgi trzy razy trzy to dziewięć, pierwiastek z dwóch minus trzy. Co robimy przy dzieleniu? Patrzymy na wzór drugi. Jeśli jest dzielenie, a dzielenie zapisujemy nie zawsze tylko kreską ułamkową, kropeczkami też, czyli dwukropek to też jest dzielenie, to odejmujemy potęgi, czyli mogę zapisać, że od cztery pi plus czterdzieści odejmuję cztery pi. I to jest początek. A resztę przepisuję. No dobra. Popatrzcie, co się dzieje. cztery pi minus cztery pi nie mamy już, czyli przepisuję dwa do potęgi czterdziestej razy dwa do potęgi dziewięć pierwiastek z dwóch minus trzy. Przy mnożeniu potęgi dodajemy, czyli czterdzieści plus dziewięć pierwiastek z dwóch minus trzy daje nam to dwa do potęgi czterdzieści minus trzy to jest trzydzieści siedem plus dziewięć pierwiastków z dwóch. Nie bawimy się dalej, nie kombinujemy. Przedstaw w postaci a do x. Przedstawiłam. Mam dwa do jakiejś potęgi. I to jest koniec, jeśli chodzi o ten przykład. I kolejny przykład.
Znowu wzory. Poproszę, żeby nam tu pomogły. W razie gdyby były potrzebne, bo nie zawsze um, korzystam, ale raczej w większości przykładów jednak tak. No i patrzymy, jest pierwiastek siedem, czterdzieści dziewięć i siedem. No to na pewno wszystko pójdzie na siódemkę. Zacznę od pierwiastka. Pierwiastek, zamiana na potęgę jest tu, piąty wzór, czyli jest tutaj jedynka, tu dwójka, czyli jego zamienię jako siedem do jednej drugiej i do potęgi trzeciej razy czterdzieści dziewięć to siedem do drugiej, czyli zapiszę siedem do drugiej i do potęgi. No i te siedem jeszcze sobie na razie przepiszę po prostu. No i teraz wzór trzeci, mnożenie, czyli siedem do jedna druga, przepraszam, jedna druga miało być, razy trzy pierwsze, bo razy trzy to jest trzy drugie, e, czyli jeden i pół, ale na razie napiszę trzy drugie, bo może trzeba będzie z powrotem potem sprowadzać. dwa razy minus dwa to jest siedem do potęgi minus cztery pierwiastki z trzech. I wszystko dzielone na siedem do potęgi minus cztery pierwiastki z trzech. No i jedziemy dalej. Jak teraz? Teraz mamy razy. Przy razy potęgi dodaję. No to siedem do potęgi trzy drugie plus, ale liczba jest ujemna, czyli minus cztery pierwiastki z trzech. A jak dzielenie, to co robimy? To będziemy odejmować, czyli odjąć, ale jest minus cztery pierwiastki z trzech, to wzór drugi. Czyli mamy tak. siedem do trzech drugich odjąć. <coughs> Przepraszam, źle zapisałam. Bo tak, mamy minus cztery pierwiastki z trzech, minus minus, czyli plus cztery pierwiastki z trzech. Hmm. A więc ich nie ma. Miałam przedstawić w postaci potęgi? Przedstawiłam. siedem do potęgi trzy drugie. Tak może pozostać. I tak należało wykonać to zadanie. Dziękuję bardzo.